Kurna, nie sądziłem, że aż tak szybko się podda. O, idzie. I się ożywił skubaniec. Jaki dzisiaj plan mamy na tego skurczy byka. No nie oszukujmy się, pogoda jest jaka jest. Zima. Zaraz trzeba ogrzewanie w niej zrobić. A jakie będzie ogrzewanie to już wiecie z tytułu. Mamy wydech przez maskę i będziemy musieli pewnie takie coś uspawać i tutaj ten. Już czuć ciepłe. Będzie coś z tego ogrzewania. O, pierwsza głupota, którą zrobiłem, zrobiliśmy do nasza Wspólna decyzja była, że rozgrzaliśmy to gówno i teraz jest tutaj gorące i jak my to teraz odkręcimy? wy, ty rozgrzałeś nie my. Ja rozgrzałem. Pewnie najlepiej na mnie zwalić. Ale to jest nagrzane gówno. Au, au, au. Nakręteczka nie Wow, o kurna, jakie to jest gorące. Bezpośrednio do turbo przykręcone, czyli to jest najgorętsza część w aucie. A trzeba wyprostować, bo jest sknieczona. A dobrze by było, żeby to było bliskie okręgu. Patrz, widzisz? Co to znaczy? Równorury wyklepać? Własnymi ręcyma, własnymi, bez wysługiwania się tatkiem. Zapudany, też to tu jest dużo. Na Tłusty spadł. I ten tłusty dik. Pospawane i to chyba nawet całkiem ładnie. O, sprytnie w kuzynie. Nie jesteś agent. A ja jestem to Tak. Dlaczego? Dlaczego się kogo? Ja wyglądałem jak gigi. Ale ludzie mnie nie widzieli, ten tak wiesz. Ale powiem ci tak, jak wyszukają mnie pod hasłem Mister Brazilian 2026, to znajdą. Cześć, Mister Brazilian? Bo ja jestem taki trochę Latino. Czy nie? Latinoamerykan. A jak myślisz, jestem nie czy wiem. nie jestem? Ja cię nie widziałem nigdy. Dobra, zamykamy ten bajzel. Skoro tutaj musimy puścić rurę tak, to można dać tutaj na przykład łącznik elastyczny, a taki łącznik elastyczny możecie zamówić z Strodo, czyli partnera dzisiejszego odcinka. Trodo to nowy gracz na polskim rynku części do aut. Możecie tam znaleźć naprawdę szeroki przekrój części, czy to zamienniki, czy jakieś części eksploatacyjne. A specjalnie dla Was ogarnąłem rabat. Motokoty 25 dla 25 zł zniżki, a motokoty 50, aby otrzymać 50 zł zniżki. Wbijajcie do linku w opisie, róbcie zakupy, korzystajcie z tych kodów, a i na pewno znajdziecie jakieś części do swoich pociech czterokołowych. A my znaleźliśmy pociechę do naszego wydechu. Łącznik elastyczny, któż by się spodziewał? Wow! Jest kozak. I, ty. I wykrzywiasz. I idzie prosto na dach. Nic nie musisz bawić się w docinanie. Zamawiasz i o. I masz takio. o. błotnik pogięty. Błotnik wygięty, to można powiedzieć, że to małe uszkodzenie jak na nas. Kiedy lecisz na przegląd? Matijszem? A kiedy byś chciał? Nie wiem Ja mogę i zaraz Nie no ręcznie trzeba zrobić No to dlaczego jeszcze nie zrobiony? Co to jest? Bo ja zostawiłem to Tobie żebyś zrobił to tak jak powinno być Ty tak, tak zrobił kurde Spójrz tylko na siebie jak patrzę na ciebie, to już wiem, że kurde, jako że, że jakbym palca tylko przyłożył do tej roboty, to już by było gówno. Działasz pierwszy, co? Nie, nie, weź, nie mów mi tak, proszę cię, nie mów. <grytanie> trening czyni mistrza, patrz jaki spawy, ja bym nie ułożył. Uczę się od najlepszych, uczę się od najlepszych. Cały czas mówiłem, trening czyni mistrza i patrz jakie spawy wychodzą. Mógłbym wziąć jakiegoś lamusa, kurde, żeby za mnie to spawał, ale po co, skoro mogę sam. Jak mam takiego nauczyciela obok siebie. Widzowie, mamy to. Chodź, nie wyciągnę tego sam stary, pokaż co mamy tutaj. Są jest jesteś O kurna, patrz, aż się ziemia zatrzęsie. Czułeś? Nie. I to 50 kilo waży. Już nie wspominam ile to pieniążków kosztowało w ogóle, nie? Ale stary, mamy pieniądze. Ty, weź, nie będę tego pom te Weź pomóż. Weź, na kanapę, na kanapę. Dzieciaczka. A może będzie tak grzał, że kanapa zacznie się topić. Kitam, ale nie się... No, Nie przynajmniej... aż tak się nie rozgrzeje mocno, nie? Are you sure about A i właśnie pytanie, czy będziemy go zalewać wodą, czy nie. Czy to jest stalowe, czy jakie? To jest amelinowe! To można wykonać test. Wziąć kawałek rury, nie? I przyspawać. Jak się przyspawa, to będzie działać. A jak się nie przyspawa, to trzeba będzie kminić coś innego. O! O! Ty, ty! Urywa się, ale coś tam przycheftało, no. Jakiś tam przetop się ukazał naszym oczom, bo to jest pewnie żeliwo, a to jest stal. Nie da się za bardzo tych dwóch rzeczy ze sobą zespawać. Może do tych nakrętek, może te nakrętki są stalowe, chociaż wydaje mi się, że one są jakieś inne. A one nie mogą być z brązu? Z brązu? Jest tak? Chyba nie. Miedziany? Nie, miedziane nie. Miedziane to miękkie by były. A z brązu to by były brązowe. Trzeba zeszćała, żeby zobaczyć wygląda na srebrną, ale ze srebra na pewno nie jest. Chłopie, ta farba gwint skleiła. Ta farba w kij mogła skleić to. No i? no i? nie wiem właśnie jak tu te rury zamocować Jak tu rury zamocować? Ty, to ty, gdzie ci się nagrzeje, jeżeli w A czemu Myślałem. się nie nagrzeje, myślisz? Gdzie, jeżeli w A Wiesz, musi być moc <śmiesz> No gdzie, ty? Żeliwo nagrzeć, wiesz ile to czasu trzeba? A czemu nie wykręciłeś tutaj? A, a weź wykręć Ja pierdzielę. Można było obstukać, no tak, nie podumął Myślisz, że on się nie nagrzeje tak szybko? Ale jak się nagrzeje, to będzie grzał dwa dni. Tutaj chodzi też o oszczędność tą energetyczną. Jak taki kaloryfer rozgrzejesz, to później to już tylko trzeba na małym gazie jeździć. Tak, żeliwne długo trzymają. I na małym gazie trzeba będzie jeździć. Wiesz o co chodzi. Widzowie, zobaczcie co mam. I robisz tylko. Trzyk! I do tego spawasz i człowieku masz wydech. To jest, w sensie wydech, no masz grzejnik no. Łączniki elastyczne. Żeby wszystko elastycznie pracowało. No z tego jest łącznik elastyczny, no nie? Stordo kupione, ze zniżką naszą. Tylko trzeba było dać po przekątnej. Czemu? Żeby przelot był. A, tak będzie a nie będzie przelotu? Przez pierwsze żeberko będzie. No nie, szło. bo spaliny z temper. Jakby ciśnienie spalin będzie nie. pchało jakby wiesz. Będzie szło gdzie najmniej ten i nie będzie szło tam, tylko będzie bezpośrednio w pierwszym żeberku. Może być, no może tak być. No. Zostaw, tak jak jest. Nie no to musisz. No nie muszę, zostaw to! Leby... To nie będzie ciszy chrzekć. Ci będzie! Będzie! nie będzie, Uwierz, będzie! Nie będzie. Będzie! Nie! Nie mam lewego glintu! No to zosta w bij rule spawaj. Dawaj, zostaw. normalnie przy Dobrze Zostaw! Dobry bij jest. i przyspawaj! Ale zostaw! Zobacz o tu! Weź włóż palec, bezpośrednio nie będziesz szłoci, bo jak no na jak, jak tutaj jest napełni się tu powietrza, to będzie po linii oporu pchało. To możliwe. No to tu nie będzie przechodziło, bo wiem jak woda. Jeżeli pompka nie podaje, to woda też gorąca nie idzie. A nie musi być spadku. A jeżeli dajesz po przekątki, to przepływa i grzeje wszystko wtedy. Będ, no co powie? Już będzie grzało. Ty, Dobra. Ruch, jak uważasz. No ale kurczę. No. Jak uważasz? Dobra, zakręcam. Ale ty jesteś, ty za, właśnie zawsze przyjdziesz i nasz Po co tak? Ale czego szmącisz? Nie szmącisz, szpącisz. Wsadź tu rurę i przyspawaj, Ale i to się nie chce spawać, rozumiesz? Co się nie chce spawać? To się urwie od razu. Nic ci się nie urwie. No jak się mnory. nie urwie, jak przyspawałem i testowałem. I urywa się od Gdzie razu. Gdzie? No, przyspawałem się. No. W którym miejscu? No tu, do, do tego, do żebra. Ideolo. Że to będzie niedemontowalne. No. Poważny temat. Bardzo. Jo, jesteśmy następnego dnia. Wiesz co będzie? No, nie wygląda to dobrze. Powiedz mi, że to nie będzie grzało. Co no, ci tego grzania, jak tu masz takie dziury, że to będzie to się pod Ta rura jest wbita tutaj na styk. Chłopie. A, dobra, dobra, dobra. jeszcze pod sufitkę jest uszczelniająca. A szczelnie pospowałeś? No, jeszcze o, zobacz o. Gazownika tu nie będzie? No, jeszcze trzeba pospawać, ale będzie grzało, myślisz? Wszystkie rury, to, to wtedy będzie widać, gdzie czarno się. Nocnik. No, delikatnie, jak było. delikatnie, chłopie. No, mi się wydaje, że prędzej śród się w środku. Fajne, czy nie? Kacujesz wszystko. To jest taki dobry samochód, był. No, słuchaj, bo takiego przynajmniej nie szkoda. O, no, jakiego szkoda? Jakiegoś droższego. A droższy to jaki? 1500 zł. To jest A4B4? A4B5 Jeśli nie znasz, to mów Helga, będzie łatwiej. Więc teraz, jak odpalimy, to powinno się kopcić przez tą rurę. Jak w kominku. No! I co źle? A właśnie, stop, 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 stop. stop. Trzeba zmierzyć tę temperaturę. <noise> Dwa stopnie są teraz na dworze. Czyli w samochodzie gdzieś mniej więcej podobnie. Aktualnie przytrzymałem go trochę ręką. Trzy stopnie. Zimno dzisiaj. I dlatego właśnie zrobiliśmy to. Wyobraźcie sobie, nie ma nic gorszego niż nie nagrzana fura. Ale wiesz co jest najfajniejsze? Że tutaj wsiadasz, odkręcasz i od razu już się fura grzeje. Skąd wiesz, zaraz zobaczysz. No a czemu nie? No, już się grzeje, no ale ciekawe jest ciepło. No. Koniec. Muszę się tak zmieścić, żeby nie dotykać tej rury, bo ona naprawdę jest kurna gorąca, nie? Ty, ale już ciepło jest. Fest. No, ciepło jest. A czuję tutaj, nie? No chmopie, grzeje się fest. Tutaj zimny jest na końcu, ale tu już jest ciepły. Ile jest na termometrze? 4, 5 Ocieplenie zrobić dookoła, elewację. Może pianów. Może zamieszkać tutaj? Może zamieszkam, Fajnie. widzowie. Dajcie znać w komentarzach, czy powinienem tutaj zamieszkać. Może zrobimy 24 godziny w Audi 6 stopni, nawet 7, kurna. Grzeje się. Fajnie wygląda z tą rurą. Jeszcze nie widziałem tak. żeby auto kopciło z dachu, z tylnego zagłówka. Ale widzę, że fachowo jest zrobione. Serio? Dobre kąty, no rurki proste. Kurde, dzięki Opa O, tak. No raptem troszeczkę wykrzywiony. To jest z odzysku rura. To jest z najwyższego wydechu na świecie. Czyli taki dziad trochę jesteś. Nie jestem Ostrządza. dziad, jestem po prostu eko. Co tu gaudi. te Audi? Popaję się tu na miarę. Opa, Audi stare w Europie. ropa jeszcze od traktora. Oszczędza jak może ogrzewanie co robi. <laughs> podnosi. Chłopie, dizelek. Patrz, on ten żwir z drogi do siebie Za Każdym razem rzuca się bokie i do siebie, żeby miał więcej. Krust <grystwo> pozbierał z lasu już. Słany jest. W środku naprawdę w plecy, takim gorącym czuć, że to jest jak wsiadałem do fury, to było takie 6-7 stopni. Teraz już jest 10. Do lasu lecieć, na survival. Dobrze ciął tam, tu nie no. czerwoności. No. To nie dym, tylko ciepło. Czaska sauna. To jest para. farbu z tego żyjnika, czy ze spawu, z tych siatek? Może trochę puszcza. ale trochę tylko, no. O, okay. o kurna, ale grzeje. Nie da się go dotknąć tutaj. O tutaj da się ewentualnie, ale też jest gorący fest. Nie paruje obiektyw? Paruje no, już cały. Zaparowany cały. On zaparowany człowieku od temperatury tutaj. Nie kawłon! Nie Jak gorąco! A nie, tu, tu chopa! Na chopę nie jedziemy! No. Ja wiercielę, to za 14 stopni, jest. Ile? 14. 14? No. Zobaczymy, ile fur się da. Ej, to już jest pewne, że ta fura 20 stopni to złapie bez zamknięcia, bo ja jak z tyłu siedziałem, to już się pociłem. Czarnia. Czarnia? No. Bierz od rolników kukurydzę, sezon jest. Do środka wrzucić? To inwestycja, nie? Idzie się poparzyć. A ta rura grzejnik prosto na fotelu człowieku leży sobie. To jest fachowa robota. Fachowa bardzo. Czy, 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 tu musisz wodę doprowadzić i baniaka. Boiler! Tak, idzie parowa sama. Jak nie widzę? To mało chyba nabija, wiesz. No właśnie też mi się wydaje, że ona Jazzu musi dostać. Oparcie było człowieku o rurę i wiesz, i się jarało. Okej, tak. A może to jest stopiony fotel? O kurde! Faktycznie ty, A co? co? Fotel się jara chyba. No przytopił się, no bo... Nawet no, patrz na że on tutaj, patrz jaki jest na dole już... Yy... Taki korek łazizny. Dobra! Weź, po tu Zamykaj drzwi! Kładam, w środku już pewnie spocony siedzi. Dużo gezu, za dużo gezu, ty! Jara się w środku. Bo jak się kopci. Chłopie, patrz jak z tej kury wylatuje. No, się wtopiła w piankę. No, wtopiło się. Ja bym wziął tą skórę zaciągnął od spawarki, ten fartuch taki. No tak, ale on przez iskrami wiesz tymi odpryskami. No tu trzeba, może styropian jakiś. Styropian? No. <śmiech> <śmiech> może benzynę. <laughs> nie, no a styropian co? Nie będzie dział? To będzie się topił. Styropian? Tak. To styropian izoluje. Ale jaką temperaturę? No jaką? No jaką? No nie wiem tam stopi. stopni. O, ale fajnie w dupę grzeje. Grzeje? No. Słuchajcie, już jest 19 stopni. O, ale fajnie grzeje chłopie w pracy. Ole mi daje na głowę śmiechu. W głowę? O kurna, ale człowieku Kurna. O, kurna chłopie. Powiem ci tak, że jak na dwór wychodzisz to jest lepsze uczucie niż jak wsiadasz do środka, bo tam w środku już jest tak kurna gorąco. I masz to górno, skórzane. Zobacz, to jest niepalne chłopie. To czemu ty wyciął? Wyciął Zobacz, byś powrócił. Tak. Składa. O. Patrz, jak. O. Wreszcie go wstać teraz tutaj. O kurda. Człowieku patrz! Opatrzcie, czuję, jak się jara głudo! Dobra, ty. Jest. O. Kurna. grura się gnie, ty. O. Zobacz. Five minutes later. No. Dobra, przejdę po koparkę. Dobra, siedzi. Wysokrzyłem! Za bardzo pochwaliłem. Dawno tutaj nie byłem. Przykryło liściami. No i widzisz, a okazało się, że pod liściami troszkę jest. Ale powiedz mi, jak można było taką lipę odwajć? No, ale szło nieźle wcześniej. No tak, i widzisz, to nie zmyliło, kurde. Ona, człowieku, nawet tutaj nie czuje nic, nie? I poczuła. Jedzie nasze rescue! nie ma A, Miguel! Zostawiamy Audicę, zostawiamy opałka i idziemy. Zobaczcie, tam jest byk, kurde, nie? A Problem jest taki, że jestem w czerwonej kurtce. Dawaj, nic mi nie zrobi. Myślisz, że nic mi nie zrobi? No powiem ci, ja obrócił zdać. się do mnie w taki sposób, że jakby chciał mi coś zrobić. Stoi i się gapi. Spętany. Jak spętany? I co, nie mnie za mną? No patrz jak on chodzi, on nie da chodzić. Nie czuję się zbyt komfortowo, idąc po niego. Jeszcze gada na mnie. Dobra, przeżyliśmy. Co się śmiejesz kurna? Z ciebie no. No ale to nie ciebie o. by gonił, bo to nie ty jesteś na czerwono ubrany, tylko ja. Nic by nie zrobił. Ta. paliwo mamy. To jest wszech zawodny. Zawsze Acha. ma dużo paliwa Damy jej tutaj ognia i ona zacznie gadać ludzkim głosem. Ona powie ciepło mi. 30 stopni to nasz cel. Wcześniej choroby To to sześćno przekreślone. No jak myślisz? Nie ma 60-tkowania. Z ucha nie strzelasz. Absolutnie. Przykład człowieka, idealnego. Osoba nie szablonowa, nie strzelająca zucha, Skromna, ale potrafiąca czasem pokazać złoty, perłowy pazur. Co, Małek? To Małek! Sama drogi robi. Ona tylko potrzebuje, żeby jej wskazać odpowiednią drogę. Musisz być jej mentorem. Dawaj na wsteku zobaczymy jak wejdziesz Na kaloryfer. <laughs> Bo tak przecież jest to skuwanie. Ty. Teraz dostałeś. Helga! Szykuj się! Patrzę, że ona w tym teście terenowym radzi sobie, ale to nie jest to. Próbujemy ją rozgrzać właśnie do tych 30 w środku i tyle. Cegła na gaz i postawimy. Cegła na gaz, no. A few moments later. Widzowie, kurna, zaparowało aż. Ale skoro obiektyw zaparował, to musicie sobie wyobrazić jak w środku musi być gorąco. Patrzcie. Nasz cel został osiągnięty. 30 kur na stopni. Więc teraz próbujemy, ile będzie najwięcej tych stopni. Dymu, kurna, w środku, że. Ja już, kurna, mam czoło całe spocone, nie? Ej, w środku jest tak nachajcowane, że na termometrze już jest ponad 30 stopni. Nie wiem, ile dokładnie, ale myślę, że z 34-35 stopni realnie tam jest. Absolutny upał, nie? Pomijając to, że jest zakupcony w środku. Tak. O! 33 stopnie. A dałoby się więcej! No stary, chyba cegła na gaz to jedyne rozwiązanie, bo tutaj za dużo kawcie jest, nie chce się spalić do końca. Ale ona chyba się nie skończy zbyt szybko. Nie no, za dobry sprzęt, no bo nie chce się skończyć. No w środku tam musi być naprawdę gorąco. 4. Cztery. Cztery? No Na przód! No <gry> Niech się jeszcze wymiesza. Tam w środku jest gorąco. Jest kurna gorąco. O kurna. Tutaj 35, prawie 36. A tutaj ponad 90. <grym> o kurde, tam. czekaj. <grym> Może narzygaj mi tutaj jeszcze. Żeby się tym nie zatruć, ja pierdzielę. Pomysł zdaje egzamin, tylko musicie ten kaloryfer dać czymś postawić. Ciekawe ile on się nagrzał. Ja pierdzielę. Dotknąć. Nie da się dotknąć. A może po, po temperaturze widać, patrz pierwsze a ostatnie złożył No tak no, zobacz. Pierwsze jest w człowieku brązowe, a ostatnie jest białe. I żeliwny, on temperaturę to będzie trzymał. Jeszcze jutro będzie nagrzane. Wsiadasz do fury elegancko cieplutko. Przyjeżdżasz do domu o 20, a rano o 6 jeszcze ciepło. No. Dzięki, że byliście w tym odcinku. Zostawcie subskrypcję i skomentujcie jak wam się podobał taki pomysł, film na ogrzewanie auta. Dajcie znać. No i oczywiście wbijajcie na TRODO i korzystajcie z naszej zniżki. Pozdro, elo.